Wygrała Platforma, na przykład PiS, to by tego nie było, tej sprawy.
Mhm. Paradoksalnie dodajmy, bo
Paradoksalnie by nie było w ten sposób prowadzonej. Mi się wydaje, że za rękę podniesioną na władzę ludową pani młoda Olewnik, siostra Olewnika i rodzina zostanie ukarana. Za słynną wypowiedź, że nie wierzy w państwo.
tak, no jest to... No niestety, jedno zdanie za dużo prawdopodobnie, ale mówiąc poważniej, sprawa jest rzeczywiście skandaliczna. To znaczy z tego, co ja rozumiem wypowiedzi nie tylko rodziny państwa Olewników, ale również prokuratorów, to rzecz polega na tym, że nie jest to wątek nowy, ta wersja samouprowadzenia, tylko jest to rzecz sprawdzana na samym początku.
Nie, nie.
Nie wiem, być może przez niekompetentnych prokuratorów. Natomiast jako dowód dziś tego, że mogło dojść do samouprowadzenia, cytuje się słowa świętej pamięci Krzysztofa Olewnika, jakoby instruował porywaczy, jak mają rozmawiać z jego rodziną. No to więc ja tylko...
Słowa znane od początku śledztwa, bo ten zapis...
Słowa znane od początku śledztwa, tak. Natomiast no, wyobrażam sobie sytuację, przepraszam za osobisty wątek, że gdybym ja był porwany i porywacze kazali mi rozmawiać z moją rodziną, to ja bym na pewno z tą rodziną porozmawiał. Gdyby kazali mi powiedzieć, co ta rodzina ma zrobić, ja również bym to powiedział. To, że ktoś został porwany, to nie znaczy, że jest samobójcą i ma nie, krótko mówiąc, nie tracić kontakt z porywaczami, czy krótko mówiąc ma się im postawić. Dla mnie to jest kompletna bzdura, a co gorsza, no, serdecznie współczuję rodzinie Olewników. Wolałbym, żeby to wreszcie zostało załatwione i wolałbym, żeby Ryszard Kalisz, który przez wiele, wiele miesięcy mógł nadzorować tę sprawę, odczepił się od Trybunału Stanu dla niektórych polityków, a wypowiedział się ostatecznie, co zrobił, dlaczego czegoś nie zrobił.
Jeśli wolno tylko jedno zdanie. Ci zbrodniarze, którzy zamordowali młodego Olewnika, przecież wykorzystaliby to doskonały argument w procesie sądowym, żeby uniknąć tak wysokiej kary, jak, przypomnę, dostali dożywocie.
Tak.
Byli kompletnymi idiotami.
Dlaczego mieliby go kryć, prawda?
Nie dość, że tego argumentu nie użyli, to jeszcze się potem powiesili w celi. No to zupełnie nieroztropność.
Bardzo to jest przykra rzecz. Mam nadzieję, że nie jest to tylko jakaś kolejna wrzutka do mediów, żebyśmy się nie do końca zajmowali tym, czym moglibyśmy się zajmować i tym, o czym na przykład będziemy jeszcze rozmawiać w dalszej części audycji, czyli znakomitym przez wielu tak uznawane expose premiera. Coraz więcej ofiar w Egipcie. Do 35 wzrosła liczba ofiar śmiertelnych w Kairze, gdzie od piątku policja ściera się z tłumem protestującym przeciwko rządom generałów, poinformowały wczoraj egipskie służby medyczne. Demonstranci odparli wczoraj kolejny atak policji, która usiłuje usunąć ich z kairskiego placu Tahrir. Policjanci użyli gazu łzawiącego i zaatakowali prowizoryczny szpital polowy. Demonstranci rzucali w funkcjonariuszy kawałkami płyt chodnikowych. 28 listopada rozpoczynają się w Egipcie wielostopniowe wybory parlamentarne. Pierwsze od czasu obalenia w lutym prezydenta Hosniego Mubaraka. Potrwają kilka miesięcy.
Skoro mówiliśmy, to tylko widzę w dzienniku jest informacja, niewiele jest w ogóle informacji na temat Hiszpanii i mojego ulubieńca Zapatero, zwanego Jasiem Fasolą, który przegrał te wybory. Do władzy doszła prawica i wszystko wskazuje na to, że jest jakaś szansa, że Hiszpania wykaraska się, oczywiście nie od razu z ogromnego zadłużenia. A jak jesteśmy przy pieniądzach, to chciałem dodać, że Rzeczpospolita, tytuł jest Ile naprawdę oszczędzi budżet, wyliczyła, że w ciągu pierwszych 3 lat 35 miliardów budżet oszczędzi. Nie jest to jakaś zawrotna suma, a same kopaliny mają przynieść od 2 do 3 miliardów, czyli tak zwany podatek od kopalin. Nie wiem, czy już tutaj jest policzone, nie doczytałem się w gaz łupkowy. W każdym razie no, jest to kolejna danina, która będzie płacona do skarbu państwa.
Dziennik Gazeta Prawna donosi, Donald Tusk tasuje wojewodów. Premier Donald Tusk chciałby przemieszać wojewodów w taki sposób, żeby nie zarządzali już na obszarach, z których się wywodzą. Chodzi o odcięcie ich od lokalnych układów z samorządowcami. Mają być wyłącznie przedstawicielami rządu. Pomysł ten nie podoba się koalicjantowi Platformy PSL. Minister Rostowski zapowiada, zrobimy więcej. Także na łamach Dziennika Gazety Prawnej będą większe zmiany niż wynika to z ekspoze premiera. Rząd wraca do pomysłu reformu systemu rentowego, zdradza minister finansów Jacek Rostowski. Zapowiedzi reform dobrze przyjęły rynki.
Ziobro popularniejszy niż Kaczyński i taki tytuł znalazłem <clears throat> na czwartej stronie Gazety Wyborczej. To jest mało, mało prawdopodobne, ale myślę, że 28% poparcie dla, przepraszam, 33% zaufanie do Kaczyńskiego to tak jest świetny wynik na to, co się dzieje w mediach rządowych i jak jest przedstawiany. Poniżej jest tylko Palikot, poniżej Kaczyńskiego. Także zawsze ja powtarzam, że te wszystkie badania popularności czy zaufania do mediów to jest tak naprawdę badania siły rażenia mediów, zwłaszcza telewizyjnych, w opisywaniu tych polityków i przedstawianiu tych polityków.
To zgoda, pełna zgoda. Natomiast Fakt jeszcze pisze o KGHM-ie. Zanim akcje KGHM poleciały w dół, ktoś sprzedał ich 5000 i pyta, czy ktoś zarobił na ekspoze premiera. To dość gorący temat, z tego co wiemy, już lekko rozmyty. Tymczasem wybory w PiS dopiero wiosną. Prezes PiS przełożył wybory szefów zarządów okręgowych. Oficjalnie nie ma to związku z możliwym zwycięstwem osób z Solidarnej Polski.
No i przykra zapowiedź w Rzeczpospolitej, że od 2014 roku mogłyby być też opodatkowane unijne dopłaty bezpośrednie, które rolnicy otrzymują.
Podaliśmy serwis.
Tutaj Wnet.
Poranek.
Zapraszamy codziennie.
Już do siedziby Radia Wnet nadciągnął Janusz Korwin Mikke. Wkrótce będziemy mogli go posłuchać. Będę mógł z nim porozmawiać na temat expose premiera. W fakcie, któremu dzisiaj poświęcamy również nieco miejsca, tekst o tym, że Jan Tomaszewski zaczyna czystkę w PZPN. Słynny bramkarz, a obecnie poseł, złożył już stosowny wniosek do Sejmowej Komisji Sportu o wprowadzenie komisarza do PZPN. Dość odważny wniosek, ale to pan Jan Tomaszewski nie ustaje w walkach o to, żeby tych wspomnianych już przez nas w cudzysłowiu leśnych dziadków trochę, że tak powiem, ucywilizować. Nie wiem, czy mu się to uda. Nie wiem, czy uda mu się również naświetlić sprawę tych wybitnie drogich polskich stadionów, szczególnie Stadionu Narodowego, o którym już dzisiaj wspominaliśmy, ale przypomnijmy, bo to wiadomość dnia chyba dla kibiców. Grzegorz Lato powiedział, że wcale nie jest, że nie jest wykluczone, iż reprezentacja Polski nie będzie grała na tym stadionie. Krótko mówiąc, może pojechać do jakiegoś innego miasta i tam sobie toczyć spotkania, a Stadion Narodowy będzie stał, zarastał trawą. Nie wiemy jeszcze zresztą jaką trawą, może jakiś Janusz Palikot coś tam posadzi. W każdym razie będzie zarastał. Czy pan redaktorze coś znalazł bardziej krzepiącego?
Ponieważ za chwilę będziemy gościć prezesa Janusza Korwina Mikke, więc taki zabawny tytuł. Państwowe miliony na wsparcie eksporterów, więc podwyższa się opodatkowanie, więc zabierze się pieniądze najpierw, między innymi na składkę emerytalną, po czym państwo da drugą ręką te pieniądze na wsparcie eksporterów, bo jak wiadomo eksport jest ważny, choć w dalszym ciągu jest on niewielki, bo cały czas wzrost nakręca nam popyt wewnętrzny.
Tak. No, a propos również, jeszcze zanim będziemy rozmawiać z naszym gościem, możemy przytoczyć opinię ostrego jak brzytwa z pewnością, co widać przez ostatnie tygodnie, Józefa Oleksego, który mówi, władza powinna ciąć też sobie. Nie może być tak, że władza jest dostatnia i nieograniczona, gdy innych trzeba ograniczać. Jeszcze Oleksy mówi tak, to expose zostało zaplanowane jako zestaw konkretnych zapowiedzi. Powszechne oczekiwanie było takie, by tym razem, w przeciwieństwie do tego sprzed 2 lat, wystąpienie było właśnie konkretne, ale mi brakowało nie tyle wizji, bo można snuć różne życzeniowe plany, brakowało głównie identyfikacji zagrożeń. A więc na pytanie, a jaką ocenę by pan postawił Tuskowi za expose, Oleksy odpowiada, gdyby pominąć zarzut Janusza Palikota i Leszka Millera, że brak premierowi Tuskowi pomysłu i że zafunduje Polsce stagnację, postawiłbym jednak czwórkę z minusem. Nie jest jeszcze taki ostry jak brzytwa Józef Oleksy, mam takie wrażenie.
Ponieważ kazała mnie pozdrowić, SMS dostałem od pana fanki, pani Ireny Szafrańskiej. Też w tym SMS-ie jest taka informacja, nie wiem, czy pan wie, ile słów wypowiedział premier w expose. To jest 7453. Dziękuję za tą informację.
Dość istotne.
7400, 7,5 tysiąca, 17,5 tysiąca <laughs> słów.
Gdybyśmy teraz byli na antenie jakiejś stacji komercyjnej, to byśmy z tego mogli zorganizować konkurs, jakieś audiotele, słuchacze by dzwonili i podawali i mylili się z pewnością o jedno, dwa, trzy słowa. Ale przecież nie chodzi o to, ile słów premier wypowiedział, tylko ile nas to będzie wszystko kosztowało. Fakt na stronie 6. Nie pocieszę Państwa dziś taki poranek. Zaczęliśmy deszczową piosenką i pewnie tą deszczową piosenką będziemy musieli kończyć. Nie pocieszę Państwa, ceny paliw oszalały. I dotarł do naszego studia, bardzo się cieszymy, szacowny gość. Witam serdecznie, Janusz Korwin Mikke, prezes Kongresu Nowej Prawicy.
Państwa.
Witam.
Dzień dobry. Witamy, panie prezesie. Pytanie o expose, ponieważ zapowiadaliśmy i myślę, że słuchacze już ostrzą sobie zęby na to, co pan powie o expose, ale może jest zupełnie odwrotnie. Może pan uważa, że to expose jest przełomowe, niczego nie będę sugerował, przełomowe, świetne.
To znaczy, ja zanim się wziąłem za expose, przeczytałem expose sprzed 4 lat. Zresztą krótko bardzo. No więc stwierdziłem, że połowy z tego, co zapowiedział pan premier, nie zrobił.
Mhm.
Niektórych rzeczy na szczęście, niektórych nie, niestety, ale nie zrobił. Natomiast za to główne osiągnięcie rządu to jest tak: walka z pedofilią, walka z dopalaczami, walka z kibicami, walka z hazardem, których nie było w expose.
Tak.
Skoro pan premier robi co innego niż było w expose, a nie robi tego, co było w expose, to po co w ogóle mamy się zajmować tym expose?
Mhm. No, może to nas naprowadzi na to, czym się będzie teraz zajmował, czyli co mamy być?
Ale przecież powtarzam jeszcze raz, to jest taki sam błąd, jak ludzie mówią, na przykład przychodzi anonim, że bomba leży tu i tam. Otóż, gdyby ten człowiek naprawdę chciał wysadzić bombę, to by narobić szkód, to by o tym nie informował.
To prawda.
Skoro informuje, to po co ma podkładać bombę? Czyli bomby tam nie ma. Bomba może wszędzie indziej, ale nie tam, gdzie anonim poinformował. Nigdy jeszcze tak nie było, że jak ktoś informuje, że tam jest bomba, to rzeczywiście była czynna bomba. Także tak samo jest tutaj nie ma sensu się tym zajmować, bo i tak będzie robił co innego, w związku z tym po co mam się tym zajmować?
Czyli...
Nie widzę sensu.
Czyli co, kobiety mogą spać spokojnie te 67...
No oczywiście, że tak, znaczy mam nadzieję, że tak, bo przecież Trybunał Konstytucyjny nie dopuści do utraty praw nabytych. Ta kobieta, wpłacając 40 lat temu pierwszą składkę emerytalną, nabyła uprawnienie do emerytury w wieku lat 60. Ja tylko się pytam, dlaczego Sejm nie robi tego, co ja postulowałem lat temu 20.
Mhm.
Żeby podwyższyć wiek emerytalny do lat 70 nawet, ale dla tych ludzi, którzy dzisiaj po raz pierwszy idą do
Mhm.
Dokładnie tak.
pracy, prawda?
Tak.
Tak.
Tylko wszyscy mają głęboko w nosie to, co będzie z Polską za lat 20 czy 40. Wszystkim zależy tylko na tym, co się dzieje dzisiaj i jutro, prawda? To jest takie dojutkowskie myślenie. Nikt tego nie zrobił, dalej nie robi, natomiast chcą odebrać tym, którzy już nabyły. Otóż
A przepraszam, rewaloryzacja kwotowa, którą wymyślił premier i już się tutaj biedniejsi emeryci cieszą z tego, że dostaną tyle samo, co ci bogaci emeryci.
to znaczy, szczerze mówiąc, w tej sprawie konstytucja nic nie mówi oczywiście, nie ma mowy o prawach nabytych, waloryzacja to jest rzecz, którą rząd może manipulować oczywiście. Może manipulować, są niewielkie różnice. Ja w ogóle się przeciwstawiam polityce, która tak się zajmuje tymi 20 złotymi, prawda? Ja wiem, że dla biednych ludzi te 20 złotych jest bardzo dużo, prawda? Ale też pamiętajmy, że musimy myśleć o tym, żeby Polska była potężnym krajem, żebyśmy, ja wiem, wysłali człowieka na Marsa, żebyśmy się rozwijali, kwitli, prawda? Żeby dzieci nam przyrastało, a nie ileś ludzi malało. A nie, szczerze mówiąc, te 20 złotych mniej czy więcej, to jest sprawa dla techników. Powinno być raz na zawsze ustalone w konstytucji, jak wygląda ta waloryzacja, czy tam w jakiejś ustawie. I tego nie zmieniać po prostu. Nie można zmieniać co chwila, bo w tym momencie człowiek nie jest pewny dnia ani godziny.
No OFE można było zmienić, więc wszystko można zmienić.
No, to nie jest zmienienie, tylko to jest rabunek, ci ludzie staną przed sądem. Pan Rostowski i ci, którzy głosowali, po prostu staną przed sądem w wolnej Polsce z całą pewnością. To jest rabunek, prawda, oczywisty. Ci, co teraz przecież obrabowano Fundusz Rezerwy Demograficznej, prawda?
Tak.
To jest też kryminał.
Tak, to jest kolejna sprawa. Czyli jak rozumiem, pan obaw związanych z obietnicami, zapowiedziami premiera nie ma, bo uważa pan, że to jest właśnie akurat to, czego to nie nastąpi?
Ja wiem. Przypadkiem może to zrobić, no, to oczywiście nie wiadomo. Ja tylko chcę ostrzec, że wielki, chyba największy historiograf świętej pamięci Aleksy de Tocqueville lat temu 150 czy ileś powiedział tak.
Mhm.
Nie ma takiego okrucieństwa, ani takiej niesprawiedliwości, której nie mógłby popełnić skądinąd łagodny i liberalny rząd, jeżeli zabraknie mu pieniędzy.
To nas pan pocieszył.
Tak, tak. I życie obywateli jest zagrożone w czasie sesji legislacyjnej.
A jak pan myśli, panie prezesie, co, że tak powiem, polegnie pierwsze, gdzie rząd najpierw rzeczywiście zacznie zabierać?
Trudno mi powiedzieć. I tak długo nie pociągnie cały ustrój, więc tam nie ma co się zajmować. Natomiast chciałem jeszcze ostrzec jedną rzecz, bo taki bardzo ważny argument, którego